Trzaskowski leci na pierwszą turę na 60% poparcia. Obecnie ma 40, bardzo mu urosło. No, Mentzen spadł do 12. A Pucia, czyli sutener z Gdańska, też koło 12%. Może Hołownia ich przeskoczy i może Hołownia wskoczy na drugą turę z Trzaskowskim. Tragicznie zachowuje się Lewica, która nagle uznaje Dudę za prezydenta i chodzi do niego na jakieś konsultacje, gadając, że podatek zdrowotny, który nałożył PiS, to jest coś dobrego dla Polaków. Co ma wspólnego podatek zdrowotny, podatek kolejny 9%, który nazwali składką zdrowotną ze zdrowiem? No nic nie ma wspólnego. No to jest jedno wielkie oszustwo. No ale Lewica jest na tyle głupia, oczywiście tego nie rozumie. Jebać, jebać tych kurwa debili faszystowskich. W każdym razie ten, najważniejsze, że Trzasku do góry. Między innymi z takich newsów jeszcze tą kurwę pisowską, jakaś kurwa pisowska przybieraniec, która udaje sędziego, za pół miliona chce wypuścić na dwór z więzienia. Facet 16 baniek zapierdolił, na fakturę oficjalnie, ma 16 baniek na koncie, które ukradł, a oni za pół miliona chcą go wypuścić. To jest kurwa, to jest... Jeszcze patrzcie, i to jest właśnie słabość Tuska, że powinien ich wszystkich jak Piłsudski rozstrzelać, rozstrzelać, kurwa, kula w łeb każdemu pisowcowi, pamiętajcie. Zmiażdżyć, wybić, rozstrzelać. Pozdrawiam.